Kamp jest dla młodzieży, dla początkujących, dla rodzin, które przyjeżdżają, by poznać ten sport bliżej. Taki kamp powinien być organizowany w innych krajach również, w Europie przede wszystkim, tam gdzie jest sport żużlowy bardzo znany i wręcz kochany. Polska jest przykładem.
Wiadomo, żużel jest sportem, który poza Polską nie jest aż tak popularny, ale cieszy fakt, że widać właśnie sporą liczbę młodzieży z różnych krajów i to jest bardzo budujące. I myślę, że dla takich młodych zawodników to jest naprawdę fajna okazja, żeby złapać ten pierwszy kontakt z tym polskim speedwayem na naszym legendarnym stadionie, na Motoarenie. Na pewno myślę, że są pod wrażeniem, widząc i jeżdżąc na torze.
Inicjatywa jest bardzo, bardzo fajna, bardzo słuszna, ciekawa i uważam, że bardzo potrzebna. No, mamy tutaj, widzimy zresztą sporą naprawdę ilość młodych adeptów w różnym wieku, od tych najmłodszych do już starszych. Dzięki tego typu kampom ta młodzież się rozwija, krótko mówiąc, mogą poznawać inne tory, gdzieś tam spędzają czas między sobą, mogą wymieniać się doświadczeniem. Tak jak dzisiaj mają też nas i my chętnie z nimi porozmawiamy, podpowiemy, zobaczymy, poobserwujemy, jak jeżdżą.
Te dzieciaki na co dzień nie mają w kupie tylu fajnych właśnie kolegów, chłopaków, którzy robią podobne rzeczy. A tutaj świetne jest to, że wszyscy razem się mogą spotkać z różnych krajów, różne przyzwyczajenia, różne rodzaje treningów, mogą się spotkać i po prostu pobyć na takim obozie, porywalizować, pojeździć.
Rodzice pomagają młodzieży, ale jeżeli rodzicom się nie pomoże, to i młodzież nie będzie chętna, by tę dyscyplinę uprawiać, więc jeżeli będzie tych kampów więcej dla rodzin z młodymi uczestnikami, w przyszłości zawodnikami, to będzie o tyle trudniej, więc to, co jest organizowane, to, co jest w naszym kraju robione, jest takim kierunkiem dla wszystkich, którzy kochają sport żużlowy.
Takim jednym z pierwszych elementów, gdzie na przykład ja patrzę na to i dla mnie to jest bardzo ważna informacja, chłopak z numerem 2 właśnie w tym żółtym kasku puścił palce i je od razu schował. Natomiast na motocyklu żużlowym trzeba do wejścia w łuk trzymać te palce, bo po pierwsze może nas podnieść i musimy wysprzęglić, a drugie, no jak rywalizujemy i się ścigamy, ktoś może nam zajechać drogę i to sprzęgło się przydaje, żeby ten motor wyhamować. Chłopiec z jedynką w czerwonym kasku, widać, że czuje się mega swobodnie na motocyklu, mega dociąża na wyjściu z łuku, robi moim zdaniem to świetnie, na wejściach schodzi mocno do przodu. Natomiast widać, że chłopiec właśnie z numerem drugim nieswobodnie czuje się jeszcze na tym torze. Widać, że jest wyższy, więc musi gdzieś to ciało swoje ucisnąć na motocyklu.
Kontakt z motocyklem żużlowym od najmłodszych lat jest bardzo potrzebny i możemy to zaobserwować w każdym innym sporcie, że wszyscy wielcy sportowcy, którzy uprawiają pewną dyscyplinę sportu, nieważne czy to jest kolarstwo, pływanie czy gimnastyka, zazwyczaj uprawiają tą dyscyplinę od najmłodszych lat i myślę, że w żużlu tak samo. Począwszy od techniki jazdy poprzez oswojenie się z tą atmosferą startową, radzenie sobie z adrenaliną, ze stresem, powoduje, że kiedy jesteśmy starsi, to wszystko jest dla nas takie normalne, naturalne.
Dobrze by było, by takie kampy były też w innych krajach i ta młodzież by wspólnie mogła pojeździć, rozpoznać różne tory, różne takie historie sportowe w innych krajach, co dawałoby im zbliżenie, byliby bardziej, jakby to powiedzieć, bardziej związani ze sobą, napędzałoby to ich.